I, ale jest tak, jest jeszcze jeden aspekt, który jest bardzo ważny. Mieliśmy e, w niedzielę taki e, na YouTubie, taki, takie, e, jakby to Rezo, był taki YouTuber, młody chłopak, który e, zakrytykował ostro e, C D U S P D. On nawet powiedział, nie głosujecie na C D U S P D z powodu e, ich polityka klimatu. No? I on miał jedenaście milionów klików w internecie.
Mhm.
I teraz jest tak, że im wszyscy mówili, nie, to jest strata C D U S P D, bo on to, dokładnie tak powiedział, on był popierany przez innych młodych ludzi, innych ludzi, którzy e, używają YouTube'a.
I stąd ten sukces Zielonych? Mhm.
I jedenaście milionów klików, to znaczy i teraz wszystkie partie dyskutują o tym, czy nie trzeba ograniczyć e, wpływ w ogóle jakiś w internecie na, przed takimi e, wyborami. Tak jak w Polsce jest taka cisza wyborcza.
Tak.
I w, w Niemczech tego nie mamy coś takiego, w, w internecie i tak nie. No. I tam jest takie zaskoczenie, okej, że S P D, C D U stracają, okej, to zawsze tak było, że mają jakieś kłopoty, ale że w internecie nagle pojawia się taka, taka nowa, nowa siła polityczna, która nie ma się pod kontrolą.
Mhm.
To jest najgorzej. Młody chłopak naprawdę i ma tyle sukcesu, to jest, to jest tak. I, czekaj, no.
Ciekawostka. A we Francji?